Często w naszym życiu jest tak, że denerwujemy się i wkurzamy, jeżeli coś nie idzie po naszej myśli. Kiedy coś wymyka się z przyjętych przez nas schematów, kanonów. Tak też jest w dzisiejszym słowie, kiedy Jezus przedstawia siebie jako Boga, jako tego, który pochodzi od Boga, który przychodzi z misją od Boga. Dla Żydów jest to fakt, który nie mieści się w ich rozumowaniu, w ich kanonach. Ale jest to tylko jedna z dwóch postaw, które widzimy w dzisiejszym słowie. Drugą postawą jest, jest uwierzenie w Jezusa. Jest uwierzenie na podstawie tego, że wszystko, co Jan mówił o Jezusie, było prawdą. Doświadczenie prawdy, doświadczenie właściwego obrazu Boga w naszym sercu jest tym, co sprzyja, byśmy przyjęli Jezusa, byśmy Mu zaufali. Dlatego warto dzisiaj spojrzeć, spojrzeć na swoje życie, na te wszystkie przestrzenie, w których wkurzamy się, w których zamykamy się w sobie, w których nie chcemy przyjąć Jezusa jako Boga, w których nie dajemy Mu miejsca do głosu.